Witam ponownie, z tej strony Szymon, a to pociągi, które słychać, ale nie widać w Cities: Skylines. Coś z tym dworcem jest nie tak niestety. Pisaliście mi, żebym tutaj porobił, zmienił, jeszcze raz zbudował te rozjazdy, może coś z nimi jest nie tak. Spróbujemy to ogarnąć. Usuniemy sobie tutaj te części i podłączymy sobie je jeszcze raz. Może coś tutaj z tym połączeniem było nie tak, zobaczymy. Wydaje mi się, że nie. To będzie coś jednak na końcu mapy. Tam coś się nie połączyło jednak. Okej, był taki dziwny lag. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie budowali centrum recyklingu. Bardzo Wam się odcinek spodobał z budowy tutaj tych paneli słonecznych. Mnie również się takie budowanie bardzo podoba, więc dzisiaj zbudujemy sobie jakieś centrum recyklingu, takie duże. Zawsze są problemy tutaj z tymi śmieciami. Tutaj jakieś spalarnie oraz centrum recyklingu. I właśnie te spalarnie tutaj mi się nie podobają. Musimy sobie je stąd wykolegować. Będzie duże, ładne centrum recyklingu, które nie będzie odprowadzało zanieczyszczeń do atmosfery. Co tutaj się dzieje z tymi ściekami? Tym też się będziemy musieli zająć i zbudujemy sobie w kolejnym odcinku jakąś oczyszczalnię ścieków, taką też sporych rozmiarów. Jeżeli chodzi o te śmieci, to tak myślałem nad tym miejscem, no bo będzie to tak w miarę w centrum tej mapy, tutaj będzie wszędzie blisko, będą sobie mogły bez problemu dojechać te śmieciarki, więc myślę, że spoko. A gdzieś obok tego, albo tutaj na przykład, zrobimy sobie oczyszczalnię ścieków gdzieś tutaj. Pojedziemy sobie tutaj z tego ronda jakoś, tylko że to rondo jest bardzo fajne, tylko że ono nie ma środka tak póki co, więc możemy sobie teraz to usunąć i dzięki temu zrobimy sobie tutaj drogę na wprost. To będzie droga, no raczej taka autostrada dwupasmowa, wydaje mi się lepszym pomysłem. Ona sobie będzie tutaj szła. To sobie trochę rozszerzymy, no i dobra, także może być, zamienimy tu sobie jeszcze kierunek. Mamy już jakiś kawałek drogi, pojedziemy tu sobie już myślę jakimś takim zakrętem, czy tutaj jakoś tak wzdłuż tych drzew, nie, wydaje mi się, że coś takiego i tutaj ta droga też będzie sobie szła jakoś, tak żeby tu nie pousuwać tych drzew, nie?
When democracy finally came, other forces took casting channels. I fled to a land and started up an underground news network, determined to supply our homeland with neutrally reported news. It was very successful.
Wiecie, żeby nie było, że robimy ekologię, że usuwamy spalarnię śmieci, a przy okazji usuwamy drzewa.
Public service the least work on earth.
Myślę, taki jedyny wjazd na tą całą strefę, to sobie go zrobimy tutaj z tego węzła. Oj, pracowało się na wysypisku śmieci. Myślę, że mogłyby sobie jakieś pierwsze budynki związane z tymi śmieciami stać. Na przykład takie duże centrum recyklingowe. Oczywiście sobie zmniejszymy budżet, żeby zbyt dużo nie płacić. Ja sobie tą anarchię na razie bym wyłączył, tak szczerze mówiąc. To jest bardzo fajne. Pobrałem sobie takie hałdy śmieci, które wyglądają dosyć fajnie. O, jak to śmierdzi, aż mi się wszystko wspomina te smrody. Wybierzemy sobie te śmieciarki, bo one są takie bardziej amerykańskie, wydaje mi się, i bardziej pasują do tej mapy. Sami zobaczcie, jak one ładnie wyglądają. Centrum recyklingowe, proszę bardzo, ładnie wszystko. Także będzie z grubej rury Wywożone śmieci będą. Mam nadzieję, że nie będą nigdzie zalegać. Raczej nie powinny przy tak dużym centrum recyklingowym. Popobierałem, tak szczerze mówiąc, nawet za bardzo nie wiem co. <laughs> Także będzie ciekawie. Tu możemy sobie zrobić takie drogi na przykład gruntowe. <laughs> Gruntowe, no w sumie no powiedzmy asfaltowe, żeby tutaj sobie zakryć, żeby nie było tego betonu tak tutaj widać, bo wydaje mi się, że ten budynek będzie miał w sobie jakiś beton tutaj pod spodem. Zobaczmy. Tak, ma beton. To jest w ogóle drogie wszystko. Mam jakąś pożyczkę. Tą sobie wezmę jeszcze. I tą sobie wezmę. Dobra, więc mam nadzieję, że wystarczy te 80 tysięcy, które sobie wezmę. Pewnie za chwilę, bo to kosztuje 44. To też. Czym to się różni? Chyba tymi koparkami, że tutaj są koparki takie zwykłe, a tutaj są takie łapy. Wiecie, o co chodzi. Tu sobie tak to zabudujemy dookoła. Takie miejsce, skąd to są jakieś posegregowane prawdopodobnie śmieci. Wypadałoby taki jeszcze budynek zrobić, gdzie te śmieci jakby spadają z tego budynku. Tam się na górze sortuje wszystkie śmieci osobno. Śmierdzi jak jasny pierun. Tutaj tak, jeszcze mamy gdzieś... A, tu już mnie na to nie stać, bo to kosztuje 130 tysięcy złotych polskich, simoleonowych, citisowskich. To jest bardzo fajny budynek i ja bym go chciał tutaj sobie zbudować, tak szczerze mówiąc. Tylko on tu się nie zmieści już, ten dziad. Chyba żeby w przyszłości budować w ten sposób. O! O! O, tak, tak mi rób. Żeby w przyszłości takie rzeczy budować sobie na hajsie nielimitowanym, a dopiero go później włączyć już po budowie, żeby mi starczyło na budowę, bo jeżeli chciałbym właśnie budować w ten sposób takie ładne rzeczy, no to niestety kosztuje budowa <laughs> takich budynków. Oczywiście mogę sobie je też pozmieniać, żeby, wiecie, no one kosztowały trochę mniej gdzieś tam w opcjach. W sumie tak też można, <laughs> bo tu mi się akurat połączy ta droga z obu stron, więc bardzo dobrze, jest to droga jednokierunkowa. Także mamy już takie główne budynki, jakieś, wiecie, biurowe może. Tutaj na pewno są te, co się sortuje. O, jak to kurde śmierdzi, to mi się nie da wytrzymać, nie? Ale praca jak praca, żadna praca nie hańbi. Ten odcineczek możemy sobie zrobić też z drogi takiej betonowej. Mam też modyfikację prop anarchii, która ona nie działała, ale mamy nową wersję i ona już działa. Dam wam do niej linka w opisie. To sobie będzie w ten sposób i tu możemy zrobić sobie, przypuśćmy, kolejny taki, może w drugą stronę na przykład, o taką hałdę. I ja bym sobie ją też troszeczkę tutaj piachem, tylko no właśnie, to mi wejdzie na tą drogę, ale w sumie spoko. Wiecie, że trochę się wysypało na drogę, tam rozjechały te spychacze, ciężarówki i tak dalej. Myślę, że spoko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w takim wersji końcowej. O, coś.
Coś w ten deseń. Dobra, co my tu jeszcze mamy za budynki? Sporo jest propów, z tego co wiem. To jest taki budynek, który, powiem wam, pasuje mi do tej właśnie strefy tutaj. Sobie go tak pobrałem, bo zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Takie kubły, nie? Normalnie wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Idealnie się pasowywuje tutaj w te budynki, w tą kostkę. Jest bardzo taki obskurny. Także mamy już jakiś tam malutki zalążek. Ja bym chciał, żeby to było naprawdę sporych rozmiarów. Tego rozbudujmy to sobie jeszcze trochę. Dobrze, że mam sporo, sporo pieniędzy. To jest zakład przetwarzania. Utrzymanie 5000? To ma 2000, więc dobra, ale to 5000, kurde. No to nieźle z tym polecieli. Chciałbym takie budynki, które nie muszę się jakby przejmować, że będę je musiał opróżniać, czyli takie wysypisko. Ono też by tutaj bardzo fajnie pasowało, takie wysypisko. Muszę sobie jakieś znaleźć takie, które jakby, wiecie, jest drop off, że samo się opróżnia, to by było w sumie spoko. Tędy sobie mogą jakieś pojazdy tutaj jeździć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj sobie to jeszcze pozwolę, nie tym. Mi się wydaje, że to jest żwir, bo jest taki sam kolor ma tutaj. A to jest to niszczenie, ale się nazywa. Okej, to sobie tutaj za... O, i tutaj to wyszło dużo, dużo, dużo lepiej. Okej. Jeszcze wypadałoby sobie takie góry pobrać same jako propy, bo chyba takich nie mam. Zaraz zobaczymy. To jest jakiś... O, no, to są takie śmieci, nie? Takie można powiedzieć, że to jest tak trochę, no tak, taki gruz, kamyszki tutaj gdzie nie gdzie można by porozrzucać, żeby tak dodać takiego charakterku temu miejscu. Widzę, że kurde działa prop anarchii, mogę to budować wszędzie. Nawet się przyciąga, czy mi się wydaje. No. O, tutaj się... O kurde, jakie to jest dorąbane. Coś takiego tutaj bardziej możemy sobie porobić. Co mi tak wywaliło ten żwir nagle? Oj, coś takiego. Tylko sobie będę jeszcze musiał pobrać. Czemu to tak mi to wywaliło w tym miejscu? Ale to możemy to w sumie już na korzyść jakoś wykorzystać. O, żeby to trochę wyglądało takie większe. Okej, tutaj tak. O, tutaj się widzę zbudowało takie jedno duże. Okej. I to możemy sobie teraz tutaj zrobić niszczeniem. Bardzo fajna nazwa jest tego. W ten sposób. Tutaj... No, tam się trochę wysypało na ulicę, nie? Każdemu się zdarza. Okej, tutaj z tyłu bym sobie takie jeszcze chałupy, chałupy? Co? Hałdy też zrobił. Albo jakiś budynek taki recyklingowy jeszcze. Na przykład. W ogóle ja cały czas zarabiam hajs i to mnie cieszy. Taki budynek będzie jeszcze tutaj. No to było drogie. To było za drogie.
To było zbyt drogie. No ale to już powinno wystarczyć. Ja bym to sobie jeszcze rozbudował trochę tutaj z tej strony. Też porobił takie jeszcze jakieś budynki. Ale ej, ja sobie mogę skopiować. Czemu ja to w ogóle kupywałem? Przecież ja to sobie mogę skopiować, halo. Znaczy nie ramki, kopiuj. Tylko też pewnie będę za to płacił, nie? Raczej tak, to sobie mogę jeszcze włączyć, żeby się do siatki przyciągało. Kurde, no i patrzcie, jakie tu mogę teraz robić rzeczy. Ale by było fajnie, abym za to nie musiał płacić. Ale musimy sobie czym prędzej, nie tutaj, obniżyć budżet na te śmieci. Na minimalne. No i myślę, że możemy sobie już usunąć tutaj to centrum recyklingowe oraz to. Nie no, musimy jakieś takie zrobić centrum jakiejś pompowni wody, bo tutaj strasznie zasysa tą rzeczkę, czy tam to jeziorko, ten staw jakiś, więc to musimy ogarnąć. Okej, coś tam zarabiam, dobra, coś tam waha się. Tutaj sobie jeszcze ustawimy dużą śmieciarkę, żeby miała pojemność większą, mimo że nie ma, ale no i tak, tutaj sobie... O, aha, to sobie mogę przecież pokopiować. A to ile kosztuje utrzymanie? 80. No i to mi się podoba. To mi się podoba, takie utrzymanie. To sobie to skopiujemy i tutaj sobie jeszcze taką hałdę możemy jedną zrobić. Aha, nie mam dostępu do drogi, bo zbudowałem to... Okej, bardzo dobrze. Także jeszcze raz tego nie widzieliście. Sobie to obrócimy prawym przyciskiem myszy i możemy to sobie tutaj ładnie zbudować. Nawet jedno w drugie. To jest spoko. Myślę, że takie tutaj hałdy są git. Dobra. Tutaj jeszcze mamy coś takiego. A to ile kosztuje utrzymanie? Zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że nie 8000. Aha, tylko nie to. 600. No kurde, mogło być trochę lepiej. Mogło być lepiej, ale nie ma też tragedii. Kopiujemy sobie to. I tutaj sobie to jeszcze bym wstawił na przykład tam z tyłu coś takiego, bardzo chętnie. Też z takiej drogi tutaj sobie gruntową pierdykniemy dookoła. Podłączymy się gdzieś tu. W ogóle ile jest ptaków! I w sumie spoko, bo tak jest na wysypisku, bo tam jest dużo jedzenia, więc ptaki są takie wypasione jak szczur w żelaznym sklepie. Ja bym sobie je w sumie tutaj zrobił, tak od razu, wiecie, przy wjeździe, jakieś tutaj parkingi w tym miejscu. Myślę, że dobry pomysł. Zbudujemy sobie te parkingi, te takie szerokie, wielkie, długie, mega sztos. Tutaj się zmieści jakoś tak ładnie, żeby nie zrujnować tej całej dzielnicy. Myślę, że to będzie trochę... O, to trochę lepiej wygląda. No, takie parkingi tu pierdykniemy. I pierdyknąłbym takie parkingi jeszcze tutaj, tylko trochę dalej. Tutaj. I nawet, powiem wam, nawet coś takiego. Takie parkingi tu bym pierdyknął.
To jest dobry modzik, co się mi powiedzieli, żeby go pobrać, żeby to się przyciągało. To jest takie ułatwienie, dziękuję wam bardzo. Halo? Proszę mi się to naprawić. A jak sobie to oddalam, to wtedy się to już nie przyciąga tak, o. Okej, więc tak to działa, dobra. Tylko wydaje mi się, że to jakoś trochę inaczej robiłem, ale już tam się nie wtrącam. Dobra, także mamy tutaj jeszcze więcej stref parkingowych, niech parkują. Niech parkują gdzie tam chcą. Jeszcze jakąś drogę, w sumie stąd by można zrobić. Na przykład jakiś łącznik tutaj, dobra, niech tam mi się to usunie, już trudno. Nawet jakiś tam łącznik, o. Coś.
Meteorologists have issued a severe tornado warning for the area.
O. Wow.
Residents should seek shelter immediately if any is available.
Winning meat from, it's Waterloo.
Widzę, że znowu jest epilepsja, ale no dobra, no gdzieś tam, nie na moim terenie powiedzmy, tak mniej więcej.
No matter what you need, mobile 4x6 or 10-foot alligator in a salty brine.
Czemu tu jest droga?
Meaty Bits will get you fast with a smile and completely without judgment.
Ej, co tu się wydarzyło? Tędy jakieś tornado przeszło kiedyś?
So, if it's good enough for Tony Magoni's Steakhouse, why not be good enough for Joe Public's home house?
Chyba tak. Chyba tak. Tu w ogóle jest bardzo fajny klimat tego. Taki ładny płotek.
Yeah.
No kurde, powiem wam, że ja tu bym sobie chodził, jeździł.
Get in touch with Meaty Bits and tell them Tony sent you. Meaty Bits. If it ever was alive, they can get it to you dead.
A ładny tu jest widok. O kurde, zarąbiście. Dobra, no to tam niech będzie to tornado. Zobaczymy za chwilę, jak to wygląda. Także mamy już parkingi, nawet ktoś parkuje.
Official radio. Lean back, relax, and let us do the rest.
O, widzę, że ekologiczni. A czy mają samochody elektryczne?
Our songs are simply the best. My
No nie, jest to samochód elektryczny. Ty, dziadu jeden. Tu się nie parkuje. Ale nie no, kurde, powiem wam, że centrum recyklingu z prawdziwego zdarzenia, mniej więcej. Tu jakoś tak, coś tam dopiero co przywieźli. Takich co to jest? O, jakieś takie samochody, dobre, niech też będą jakieś takie stare samochody zepsute na wysypisku. To bardziej na złomie. Co my tutaj jeszcze mamy, co możemy zbudować? No, będzie tornado, idealnie tak pod koniec odcinka. A jakie małe, takie cienkie.
A tornado has touched down in the area.
No, touchdown in the area, kurde, no.
Seek shelter immediately if any is available.
No jest, no jest, no jest, jest. Jest, no to jest. Jakimś cudem przed chwilą wydaje mi się, że zarabiałem 14 tysięcy. I nie wiem skąd, bo sporo też zarobiłem pieniędzy, miałem tysiaka, to mi się podoba. Tu jest chyba droga, więc ja sobie ją tutaj podłączę. Ja bym sobie tutaj ten teren zrobił jako taki jeden właśnie duży, o, takie przedłużenie tutaj tego. Dobra, coś tak, w sumie nawet całe to se mogę przedłużyć, o, się nie będziemy tu bawili. Całe to będzie z takimi hałdami, tylko sobie muszę takie pobrać, albo nie. Albo nie, bo ja sobie mogę przecież to skopiować przecież. Także zaznaczymy, kopiuj, odwrócimy, patrzcie, kurde, no nikt się nie skapnie, nie? Że to jest odbicie lustrzane. A jeżeli trochę tam widać, to się zaraz tak zrobi, żeby tego nie było widać. I będzie normalnie grało, sprzątało, świeciło. O, mamy takie góry piachu. To jest na przykład jakieś śmieci. O, wiem, co ja tutaj jeszcze mogę przecież zrobić. Nie tutaj. Ja tutaj jeszcze mogę sobie... Co ty tu robisz, mordeczko wariaciku? Do pracy? Dobrze. No, bo już bym cię usunął.
Ja tutaj sobie jeszcze mogę porobić takie rzeczy jak... Najgorsze jest to, że zapomniałem, co ja tutaj chcę zrobić. Lol. Magazyny, o! Magazyny, magazyny, bo one też fajnie wyglądają. Jakaś przetwórnia, w sumie to tak to wygląda, jakby tam coś mogli w tym robić, nie? Więc będzie git. I tutaj sobie będziemy sobie tutaj robić pełny, pusty, no, zrównoważony, tu będziemy sobie produkty zwierzęce. W sumie spoko, produkty zwierzęce. Dlatego, że tutaj też będzie jakaś farma, bo mamy tutaj tereny żyzne, więc no w sumie dobra, dobra. I nawet to pasuje tak w miarę, może niekoniecznie jakoś tak zarąbiście, ale jest spoko. Ja bym sobie jeszcze dodał taki budynek, bo on bardzo fajnie wygląda, dlatego pozwolę sobie go skopiować. O, i tą, no kurde, no jakby stąd było wyjęte, tą sobie tutaj ładnie podłączymy. Nieważne, że to jest droga jednokierunkowa, tamta. Ale tutaj będzie dwukierunkowa, bo będzie sobie wchodziła w ten sposób. No normalnie, no kurde, jak to fajnie wygląda, powiem wam. Naprawdę. I tutaj sobie dodamy jeszcze może nie magazynów, już bez przesady, mordeczko. Chociaż taki jeden. W sumie takie place składowe to są git. Tylko co by tutaj robić? Nie wiem, papier na razie... Jak ja sobie dam jakiś czegoś, czego nie mam, to pewnie będą mi to zwozić z zewnątrz. Drewno, mąka, papier. Jakiś zużyty papier toaletowy tutaj będziemy składować. Myślę, że spoko opcja. I tak, dajmy sobie, skopiujmy sobie jeszcze więcej tego. Zaznacz, tak. Dobra, czy to jest... Chyba tutaj będzie. W ten sposób. No i oczywiście koniecznie coś takiego jeszcze. Ok, nie to. Kopiuj, tutaj się chyba też powinno idealnie zmieścić. No normalnie z prawdziwego zdarzenia wysypisko śmieci. No jakbym tam był normalnie, no jakbym tam był. Jakbym tam był. Ale to się teraz dziwnie świeci. Ogólnie lubię to, ale tu jest to przesada. <laughs> Teraz. Sobie damy taką drogę jednak. Do tego, żeby był trochę lepszy dojazd. Okej. Okej, let's go. Dobrze, moi drodzy, więc to by było chyba na tyle w tym odcineczku. Myślę, że taki odcinek też wam się spodoba z budowy wysypiska śmieci, centrum recyklingowego, przepraszam. To sobie tutaj całe jeszcze zaznaczymy i ja sobie to jeszcze tutaj podoprawiam. Dodam sobie, wiecie, jakieś te takie jeszcze brudną glebę troszeczkę tutaj gdzieniegdzie. A chyba, żeby jakoś, no to jest, co to w ogóle jest?
Pole. Pole, pole. Nie, o pole mi tutaj nie chodzi. Dobra, coś takiego i tutaj sobie damy jeszcze te góry piachu, smal. To jest, będzie chyba spoko tutaj. O! Dobra, tutaj będzie takie jeszcze smal. I mam gdzieś, na pewno mam, pamiętam, nie wiem gdzie. <laughs> To jest też najlepsze. Chyba gdzieś tutaj, nie, raczej gdzieś tutaj. Te koparki i te wszystkie inne rzeczy. To sobie tutaj popostawiam jeszcze takie, o, no, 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 jakieś spychacze. Gdzieś tutaj sobie popostawiamy takie. Kurde, że ja mogę to budować w tych budynkach. Kurde. I nawet fajne jest to, że ja nie muszę tego moda w ogóle włączać. On już był włączony. Gdzie mam go wyłączyć? Czekajcie. To było Shift plus P chyba, nie? To się wyłączało tego moda. Ctrl P? Chyba dopiero muszę go w opcjach wyłączyć, wydaje mi się. Raczej nie będziemy tutaj dawali betoniarki, bez sensu. Ale inne maszyny budowlane, jakieś koparki, wywrotki, to bym chciał. Tylko ja mam za dużo tych, może nie, no to bez sensu. Tutaj chyba gdzieś to widziałem. Mamy jakąś koparkę. O, coś takiego. Co to jest za food truck? Serio jest taki budynek, mogę sobie budynek, taki pojazd, mogę sobie go sam postawić, ale fajnie. Ale coś takiego też sobie tutaj zrobimy. To sobie tutaj czeka na swoją kolej. Proszę bardzo. Takie ciężarówki, które gdzieś tam przewożą w dalsze zakątki tego miejsca. Grader. Nie chcemy tego. Nie wydaje mi się to jakoś potrzebne w tym miejscu. Zabawki dla dzieci. To w sumie można by tutaj porobić, że takie, wiecie, zużyte, jakieś stare. Co tam ludzie nie wyrzucają. O, właśnie o to mi chodziło, takie tiry. Tutaj przypuśćmy, że dopiero co przyjechał, wyrzucił śmieci. Akurat takie nie przyjeżdżały, tylko takie zaplandekowane. Nie wiem, jak się to nazywa tak fachowo. Firanki? Chyba tak. Chyba tak. Chyba firanki. Jeżeli do tego momentu dotrwaliście, dajcie hashtag śmieci, żebym wiedział, że oglądaliście do tego momentu, będzie mi bardzo miło. Ok, coś takiego. I sobie tu jeszcze pododaję więcej tego brudu. Te sobie może jakiś brud pobiorę, żeby to... Czemu to tak się robi? Tak nie chcę. Ej, no. To jest głupie. Czemu to mi się teraz nie usunęło? No nie. To jest dramat. Dramat. Tak ja to zbuduję jeszcze raz. I będę to chciał usunąć. O, na szczęście mogę, dobra. Jeszcze nic. Aha, tak widzę, trochę mogę, trochę nie mogę. Mimo że usuwam, to i tak się to nie usuwa, co jest. Aha. Okej, ciekawe. Najwyżej sobie tutaj też to zrobię. Albo tak zrobię, żeby tego nie było widać. Dobrze, moi drodzy. Poza albo jeszcze.
Tutaj sobie jeszcze zrobimy. Dodam trochę drzewek, bo nie ma tutaj żadnego zanieczyszczenia, więc nic tutaj tych drzew nie będzie psuć ich wyglądu. W ogóle wydaje mi się, że są jeszcze ładniejsze. Jezu, jakie to są tak ładne drzewa. Ja pierniczę. Mega mi się podobają. Są takie, każdy listek widać, nie jest to takie sztuczne jak te inne drzewa. One są z jakiegoś DLC? Chyba nie. To są po prostu drzewa z gry, wydaje mi się. Tu, tu, tu. Tutaj jeszcze więcej drzewek. Niech też trochę mają tego świeżego powietrza, ale te mewy, to kurde powiem wam, pasują do tego miejsca akurat. Co to się tu wydarza? Co tu się tutaj dzieje? No trochę się wysypało, no. Trochę się wysypało piachu poza ten teren. Ja sobie go jeszcze ogrodzę. I nie wiem w sumie, czy nie usunąć tego parkingu i tutaj będzie jakaś taka budka wjazdowa na przykład, jakiś szlaban czy coś. I na przykład i tą drogę nie wypuścimy stąd. Tam gdzieś z tyłu takie jeszcze parkingi. Co do tego płotu, bo też sobie go jeszcze zrobię, to będzie to płot, myślę, ten taki parkowy, bo on wygląda tak, no taki po prostu, albo taki. Ten naftowy, dobra, niech będzie to ten naftowy. Ja sobie tutaj ładnie to ogrodzę, żeby tutaj jakieś zwierzęta nie wchodziły. Głównie zwierzęta, no w sumie ludzie też, żeby nie kradli rzeczy, jak pewien Arab, tam gdzie ja pracowałem. <laughs> Ale krat rąbany, ale krat. Czy krat? No to są śmieci, więc są tam krat. To są śmieci, więc to jest niczyje, generalnie mówiąc, więc w sumie nie krat. Dobra, przepraszam. Cyk, cyk. Dobra, więc coś takiego, tam będzie taka jeszcze droga, nie wiem po co, ale po prostu, żeby ten teren był jeszcze większy. Czy tak to jest? No, spore jest to wysypisko, powiem wam, naprawdę spore. Gdzie były te? O, tutaj są te. Dobra, i mamy mega... Oj, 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 oj. Mega duże wysypisko śmieci. Cały ten teren jest mój. Dobra. Blisko torów, więc w sumie spoko. I tą drogą pojedziemy sobie później gdzieś tutaj w te pola, podłączymy się, tu może jakieś rondo, to się przebuduje. Będzie cacy, jak to mówią. Więc tak się prezentuje prawie tak w 80% skończone centrum recyklingowe. Myślę, że nawet fajnie wyszło. Jeżeli Wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i wbijajcie na Discorda oraz na Twitcha, bo tam będą też kiedyś może jakieś live'y. Także ja się z Wami żegnam, na razie, papatki.